W takiej sytuacji oczywiście wędkarz nie powinien łowić, ponieważ może mu się stać krzywda, ba, może nawet potknąć się i wpaść do wody. Najprostsze zdarzenie, jakie może mieć miejsce, to też oczywiście nastąpiło. Drodzy Państwo, nasze epizody kręcimy w naturalnych warunkach, co też możecie mieć oczywiście przedsmak tego, ponieważ po naszej lewej stronie widzimy jednostkę pływającą, która przez WOP zostaje zatrzymana, ponieważ nie powiem, że standardowa, ale jedna z czynności, która jest wykorzystywana, a mianowicie sprawdzenie stanu trzeźwości, ponieważ najprawdopodobniej policjant, który desce ratunkowej i musi być przekazana.
Łowić ryby. A oczywiście jest jeden dżentelmen, który zakłóca mu porządek przy łowieniu. Płoszy ryby oczywiście. Dla osób, którzy pochodzą z zagranicy, to oczywiście byśmy musieli tutaj wyjustować pewne słowa, które padają. I zaczyna się szarpanina. Drodzy Państwo, pogotowia ratunkowego, którzy pracują na basenie. I drodzy Państwo, do tego w najprostszy sposób wykorzystywane są rzutki ratownicze.
W miejsce bezpieczne te dwie osoby. Proszę zobaczyć, że pierwsza jednostka już opuszcza dziób łodzi do tego, żeby podjąć tą osobę z przodu. Oczywiście mamy tutaj do dyspozycji kolegów z WOPR-u z Bydgoszczy oraz z Kruszwicy. Pierwsza osoba została już podjęta przez WOP Bydgoszcz. Jest jej udzielona niezbędna pomoc. Proszę zobaczyć, że policjant oraz kolejny ratownik WOP, który znajduje się na brzegu, pomaga osobom z jednostki pływającej, tak żeby można udzielić tej niezbędnej pomocy. Drodzy Państwo, proszę zobaczyć, że Zalew Toruński i drodzy Państwo, te jednostki możecie spotkać na co dzień. Dla przypomnienia, drodzy Państwo, po co tutaj jesteśmy. Chcemy Wam pewną rzecz uświadomić, ponieważ rokrocznie na terenie całego kraju telefon alarmowy 112 oraz